Bozena Dykiel otarla sie depresje.Mówila z doswiadczenia? Bozena Dykiel w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pojawila się w studiu Dzien Dobry T V N jako ambasadorka kampanii społecznej Twarze Depresji. Nie oceniam. Akceptuję. Radzila wówczas, by depresję leczyć litem, walnieciem kielicha i rezygnacja z oglądania telewizji. Jak wówczas przekonywala. Trzeba uwazac, co się wpuszcza do pyska, nie jesc byle czego. Poza tym ruszać się. Czytać, nie tylko gapić w telefon i telewizor. Pomyślałam sobie, że depresja jest cichym zabójca. Pojawia się nie wiadomo skąd i jak, a ludzie cierpią na nia w samotności. Super. Jeśli mają kogoś, kto może o nich zadbać, ale często są to osoby, które nie mają z kim się pokłócić. Wypić kielicha, czy usiąść do niedzielnego obiadu. Podala tyle cudownych recept, że każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Kiedy wyciągnęła rzekomo magiczne okulary za prawie trzy tysiące złotych. Prowadzący dali jej do zrozumienia, że kolejne rewelacje nie są mile widziane. Zanim to się jednak stało, Dykiel zdążyła wyglosić tyle dziwnych opinii, że specjaliści zalamali ręce. A Paulina Młynarska poczuła się w obowiązku wyjaśnić, że jej ojciec Wojciech, którego przykład Dykiel uparcie się przywoływała, nie cierpiał na depresję, lecz chorobę afektywna dwubiegunowa. Bozena Dykiel zdążyła już wcześniej zasłynąć stanowczymi poglądami, którym wydaje się niespecjalnie przystawać do obecnych czasów. Po tym, gdy kilka lat temu przedstawila swoje hipotezy na temat przyczyn, dla którego T V N nie wydał kalendarza serialu Na Wspólnej. Rzecznik stacji musiał tłumaczyć, że jej wypowiedź nie miała charakteru rasistowskiego, tylko tak dość sobie chlapnęła. Aktorka zablysnęła także opinia, że jeśli żona nie usługuje mężowi, to naturalne, że zacznie szukać wrażeń gdzieś indziej. Jak wyjaśniła, trzeba dbać o swego mężczyznę, bo zacznie szukać gdzie indziej tego, czego mu w małżeństwie brak. Jednak, jak twierdzi promujący katolickie wartości moralne tabloid Dobry Tydzień, wypowiadając się na temat depresji, Dykiel doskonale wiedziała, o czym mówi, bo sama ja przechodziła. Jak tłumaczy jej znajoma, poczuła się niesprawiedliwie potraktowana, bo tylko chciała podzielić się sposobami, które jej samej pomogły. Czula się bardzo rozgoryczona. Przecież chciała dobrze, pragnęła podzielić się własnymi doświadczeniami z zmagania z depresją.
Powiedzieć, jak ważne jest dobre odżywianie i aktywność fizyczną, tymczasem zarzucono jej spłycanie tematu i brak empatii. Jak donosi Dobry Tydzień, to właśnie dlatego przez kolejne miesiące witala się z fotoreporterami słowem wynocha. Skończyło się zwolnieniem ze stanowiska ambasadorki kampanii Twarze Depresji i zakazem wypowiadania się na temat tej groźnej, czysto śmiertelnej choroby. Na szczęście mogła liczyć na wsparcie rodziny. Mas. Ryszard Kirejczyk stanął za nią murem, podobnie jak córki. Jak pisze Dobry Tydzień. Aktorka dziękuje Bogu za swoją rodzinę. Od zawsze wiedziała, że to ona, a nie kariera jest najważniejsza. Już wiele lat temu obiecała sobie, że choćby nie wiem na jakie problemy napotkało jej małżeństwo, ona nigdy się nie rozwiedzie.